Dżungla.
Dżungla pełna jest roślin. Obfituje w trawy, drzewa, liany oraz krzaki. Nie bez powodu nazywamy ją zielonym płucem globu. W dżungli występują niezliczone gatunki owoców i kwiatów. Wiele z tych, które teraz widzicie, nie ma jeszcze nazwy. Wiele wyginie, zanim ktoś je odkryje i opisze. Rośliny są prawdziwymi panami tropikalnych lasów. Dlatego objęto je szczególną ochroną.
Robak. Robak w dżungli występuje bardzo licznie. dziewięćdziesiąt pięć procent dżungli to robaki, co czyni z nich niekwestionowanych królów lasów tropikalnych. Mimo dość powszechnej opinii, że wszystkie robaki są takie same, naukowcy wyróżnili wśród nich mrowie gatunków. Ten egzemplarz charakteryzuje się bardzo charakterystycznymi włochatymi odnóżami. Spójrzmy. Bardzo charakterystyczne włochate odnóża mają w zasadzie wszystkie tropikalne robaki. Robaki są pod ochroną.
Wąż. Jak wiadomo, wszystkie węże są jadowite, niebezpieczne i pod ochroną. Są królami kamuflażu, mistrzami przetrwania. Mają najlepszy wzrok w dzień, a węch w nocy. Są też szybkie jak piorun. Dzięki tym cechom wąż to prawdziwy władca dżungli. Spójrzmy, jak sprawnie lokalizuje on swoją niczego nie spodziewającą się ofiarę. Przyjrzyjmy się, jak błyskawicznie atakuje. Spójrzmy jeszcze raz. Dzięki zdjęciom wykonanym specjalną techniką możemy obejrzeć atak w zwolnionym tempie.
Ważka. Ważka jest bezdyskusyjnym cudem natury objętym ścisłą ochroną. Podobnie jak kot, nigdy nie śpi. Precyzją lotu i powierzchnią skrzydeł nie dorównuje jej żaden inny owad. Ważka jest bezdyskusyjnie królową tropikalnych ostępów. Ważka widzi dookoła głowy, dlatego bardzo trudno ją schwytać. Kiedy już nam się to uda, warto przyjrzeć się jej skrzydełkom. Człowiek ze swoją wiedzą i technologią jak dotąd nie był w stanie odtworzyć tak ażurowej, sztywnej, wytrzymałej, a zarazem delikatnej i misternej konstrukcji.
Żaba szerokoustna. Żaba szerokoustna jest zwierzęciem powszechnie występującym w dżungli, objętym ścisłą ochroną. Żaba czuje się jak ryba zarówno w wodzie, jak i poza nią, dzięki czemu zasługuje na miano królowej lasów deszczowych. Natura obdarzyła ją jak żadne inne zwierzę doskonałą bronią, którą żaby umieją perfekcyjnie władać. Potrafią zarówno pozostawać w długim bezruchu, jak i też ruszać się przez dłuższy czas. Tu widzimy, jak sprawnie żaba lokalizuje swoją niczego nie spodziewającą się ofiarę. Spójrzmy, jak błyskawicznie atakuje. Spójrzmy jeszcze raz. Dzięki specjalnej technice filmowej możemy obejrzeć atak w zwolnionym tempie.
Nauczyliśmy się dzisiaj, że dżungla jest skarbnicą wiedzy i rządzi się własnymi, bezwzględnymi prawami. Wiedza płynąca z dżungli może być dla nas bardzo cenna. Naśladujmy dżunglę. Dżungla jest tylko jedna.
Dżungla jest tylko jedna. Dbaj o swoją dżunglę.
Dbaj o swoją dżunglę.